Cześć, witajcie. W dzisiejszym filmie chciałem wam pokazać, jak za pomocą kilku komend możemy stworzyć jakiś bardzo ładny yy, teren w Minecrafcie. Mam tutaj na myśli jakieś łuki skalne, yy, górki, yy, tego typu rzeczy. Yy. Będziemy do tego potrzebowali modyfikacji Single Player Commands. Ja aktualnie jestem na wersji Minecrafta jeden kropka sześć kropka dwa, yy, ale raczej nic nie powinno się na razie zmienić, jeśli chodzi o mm, obsługę. No dobrze, więc przyjmijmy, że jesteśmy raczej na trybie kreatywnym. Na survivalu raczej takich rzeczy się nie buduje. Przygotujmy sobie najlepiej kilka łopat, drewna, drewnianą siekierę. No i w sumie tyle. Pamiętajmy, żeby te łopaty były innych, no, z czego innego zrobione, żebyśmy je łatwo rozróżniali. Do pierwszej łopaty przypiszmy sobie komendę, dzięki której będziemy tworzyli jakąś bryłę, czyli na przykład brush, yy, sferę. Yy, Teraz piszemy blok, z jakiego ma być stworzona. Ja w tym przypadku napiszę jedynkę, czyli to jest kamień. Yy, Oraz rozmiar tej bryły. Ja dam na przykład cztery. Teraz, teraz gdy kliknę prawym, pojawi mi się taka oto bryła. Do drugiej mogę sobie przypisać na przykład brush smooth, smooth? Nie, nie tak się to pisze. Tak. Przepraszam za mój angielski, ale, ale jeszcze, no, jeszcze się go uczę. Mm. No i w sumie na razie nam to wystarczy. Możemy do trzeciej sobie jeszcze przypisać na przykład brush, sferę yy, trzy. Taką trochę mniejszą też nam się przyda. Yy, no i teraz za pomocą tych trzech łopat będziemy tutaj operować yy, i tworzymy jakieś, jakąś dowolną, wybraną przez nas konstrukcję. Ja w tym przypadku zrobię taki całkiem prosty, może nie za duży, Yy, łuk skalny. Mm, w sumie nigdy takiego czegoś bardziej nie robiłem, dlatego nie wychodzi mi to jakoś cudownie, ale myślę, że hmm, może jeszcze coś tutaj dorobię. Jakieś odnogę. O. Zróbmy jeszcze od tego odejście. I tutaj na dole na przykład jeszcze trochę to rozbudujmy. Teraz na przykład tą mniejszą. Ups. Yy, źle tutaj komendę wpisałem. To powinno być brush sfera yy, jeden, trzy, a nie trzy. A jak się pomylicie, możecie wpisać, yy, nie wiem, to jest undo czy undo, coś takiego. Wtedy wam cofnie, yy, cofnie wam ostatni, ostatni wasz ruch. No i tak to mniej więcej wygląda na początku. Yy, teraz przyjmijmy, że chcemy tutaj jakby bardziej mm, zrobić, żeby była bardziej naturalna, bo mm, no, wygląda jak tworzona takimi właśnie bryłami. Teraz za pomocą tej łopaty, yy, to jest łopata, która yy, brush smooth. Dzięki ona jakby wygładza, wyrównuje ten teren. Mm, może nie działa jakoś idealnie. Czasami, y, czasami ma naprawdę ma dziwne, dziwne, dziwnie działa, ale jak się cały czas trzyma i jedzie po tym no, łuku, no to no to efekt niekiedy jest bardziej, niekiedy mniej pożądany. O, o wiele bardziej przydaje się ona w innych sytuacjach, natomiast gdy mamy właśnie taki wąski teren, to tak średnio zostawia właśnie takie grube. jeden, cztery może. Mm, wtedy jest o wiele wolniej. Oczywiście możemy regulować siłę jakby tego mm, tego jakby wy, nie wiem, no, wygładzania. Może ja tutaj akurat napisałem jeden cztery, można wpisać maksymalnie sześć sześć i wtedy działa o wiele bardziej intensywnie. Mm, oczywiście jakbyśmy chcieli budować jakiś piękny łuk, no to będziemy go poprawiali jeszcze ręcznie.
Yy, ja natomiast zostawię go w takim oto stanie, bo nie chcę się go teraz ręcznie poprawiać. Yy, no i ta, mam, mamy sobie oto taki, taki, taką skałę. Teraz przyjmijmy, że chcemy y, zrobić, żeby była y, u góry trawa, niżej ziemia i jeszcze niżej stone. Y, teraz możemy wziąć sobie naszą siekierkę i zaznaczyć z jednej strony y, jeden punkt i z drugiej y, drugi. Chodzi o to, aby objąć cały ten teren tego łuku z dwóch stron, tak żeby objąć ten koniec i ten koniec w takim polu. Teraz wpisujemy platform, pojawi się pod nami platforma i yy, klikamy prawym przyciskiem na jako drugi punkt. Teraz mamy zaznaczony teren pomiędzy tamtym a tamtym blokiem i możemy wpisać komendę natu, yy, naturalize. Dzięki czemu yy, pamiętajcie, aby na początku zrobić dwie kreski. Dzięki czemu yy, dzięki czemu nasz łuk stanie się jakby taki no, naturalny, że tak powiem. Niestety pod łukiem yy, komenda robi tak, że zostawia stone'a. Możemy teraz użyć komendy mm, flood fill mm, i na przykład blok trawy to jest dwa, dwa i trzy to jest rozmiar. Teraz, gdy klikamy prawym, możemy zamieniać to łatwo na trawę. Ten oto kamień. Przy, przy tworzeniu tego terenu występują czasami lagi, dlatego mam tutaj no, yy, ścinki. Dlatego czasami mam spadek F P S-ów. Mm, nie chcę tutaj podjeżdżać tak całkiem pod ten łuk, ponieważ wtedy zamieni mi także to na trawę. Tutaj już mogę ręcznie. Jak widzicie tutaj, gdybym tak zrobił, to te bloki też zostaną zamienione. Co jest raczej minusem. No dobrze, więc mamy sobie taki łuk. Teraz przyjmijmy, że chcemy mm, stworzyć sobie na nim drzewka. To możemy sobie wziąć albo kolejną łopatę, albo zapisać na którejś z tych yy, komendę ukośnik tree. Yy, teraz, gdy klikniemy prawym, pojawi się w tamtym miejscu drzewo.
Możemy je tak bardzo łatwo ozdobić. No, możemy także inne, y, tworzyć inne rodzaje drzew, na przykład y, big to jest po prostu duże drzewo. Mm, one, one są bardzo ładne. Nie wiem, dlaczego aż tak mi to ścina. Yy, no i właśnie w ten sposób ozdabiamy sobie nasz łuk. Mm. No. No jak już go sobie tam ozdobimy, jak nam pasuje, yy, no to, no to skończymy pracę, ale możemy, możemy jeszcze to zrobić za pomocą innej komendy. Jeżeli chcemy łatwo i szybko zalesić jakiś teren, um, używamy komendy forest gen. I teraz wpisujemy na przykład, teraz wpisujemy rozmiar tego lasu. Ja tutaj dam na przykład trzydzieści, to jest odległość, w jakiej będą występowały te drzewa. I ym, normal. Nie ma czegoś takiego, no to nic nie wpisujemy i wtedy pojawią się chyba zwykłe drzewa. To też ich, no dość sporo ich się pojawiło. No i mamy taki właśnie las. Ale wpiszmy na przykład forest gen pięćdziesiąt, mm, big. Pojawi nam się dużo drzew naokoło, tych właśnie większych. No i będziemy mieli nasz las dookoła. Yy, sorry za te ścinki. Dookoła, no, dookoła naszego łuku skalnego. No i teraz już to wygląda naprawdę mm, ciekawie. Yy, teraz pokażę wam jeszcze jedną metodę, z jaką możecie tworzyć yy, rzeźbę terenu. Yy, jest to metoda, która yy, używa yy, grawitacji spada spadającego piasku lub yy, żwiru. Yy, przypiszmy sobie na przykład teraz do, yy, do tej pierwszej łopaty yy, komendę brush sferę. Mm, teraz piasek to jest dwanaście i rozmiar przyjmijmy sobie cztery. Mm, I, i teraz robimy coś takiego. LOL. Wyleciało poza bedrock. Boże kochany, czekajcie.
Mm, <laughs> Poczekajcie. Tu jest za płytko, dlatego musimy sobie tak zrobić. Widzicie, mam troszkę ścinki. No i możemy za pomocą takiego spadającego piasku ładny wyrzeźbić sobie teren. Mm. Nie wiem, czy tutaj niekiedy podczas właśnie tworzenia tych gór może się wyłączyć wam Minecraft. Mi się on parę razy wyłączył. No tak jak widzieliście, znów mi się y, wyłączył Minecraft. Mm. No niestety tak czasami bywa. Nie, nie wiem, dlaczego tak mi się dzieje, może wam się tak nie będzie działo. Ja mam na przykład przypisane cztery giga do Minecrafta i w sumie się dziwię, dla, dziwię, że mam tutaj out of memory. Mm, no i ta metoda jest raczej no taka, przydaje się przy tworzeniu y, takich właśnie górek bardzo stromych. Wow. Mm, no, no i właśnie za tą, za jej pomocą możemy takie górki otrzymywać. Teraz, podobnie jak przedtem, nie chcę mi się naprawdę na tych lagach robić, więc ładniej i piękniej tych, tych górek. Mm, teraz możemy y, zaznaczyć ten teren, czyli platform. Klikamy prawym, na, y, trzymając siekierkę w ręku. Pamiętajcie, żeby być też nad obiektem, czyli nad tą górą, gdy zaznaczamy, żeby ją po prostu całą objęło. Teraz, mm, teraz tutaj klikamy lewym i mm, wpisujemy komendę y, na początku dwa ukośniki y, replace y, dwanaście y, jeden, czyli przekształci nam piasek na stone, na stone i teraz możemy wpisać yy, na, na tu naturalizę.
No i jak widzicie, pięknie nam, mm, że tak powiem, znaturalizowało tą górę. Y, oczywiście możemy teraz użyć naszej komendy y, tree, aby zalesić tą górę, mm, lub użyję forest gen. Tutaj chyba był jeden ukośnik, tak mi się zdaje. Yy, przyjmę trzydzieści i weźmy tym razem redwood. Jak to cztery drzewa? To tu sobie tego jeszcze raz użyjemy. Mm, coś te drzewa się nie chcą tworzyć. Zróbmy big. Yy, to jest tak, że mm, gdy jest taki trudny teren, to te drzewa po prostu nie chcą rosnąć. Nie chcą, nie chcą się sadzić, bo po prostu ciężko jest im wyrosnąć jakby na takim, na takiej małej powierzchni. Mm-hmm. Jeszcze tu. Machnijmy sobie drzewko. O, jak pięknie. No i jak widzicie, mamy piękną górę. Możemy, możemy sobie zrobić ich oczywiście tak więcej. O, od razu widzicie, na dole wpisałem i już ogromny las. No, także tak działają te komendy do tworzenia terenu. Jak widzicie, mamy swoje dwie pierwsze górki. Mm, możecie w ten sposób tworzyć naprawdę ładny custom teren. No i mam nadzieję, że wykorzystacie to na jakichś swoich mapkach, aby były, aby były jeszcze ładniejsze. Także dziękuję wam za obejrzenie tego filmu. Zachęcam was także do innych, które znajdziecie na moim kanale. No i co? Do usłyszenia i cześć.